Kurwa, Janek filmuje, kurwa.
A jak? Musi być. Później zobaczę, jak to się roboty robi ręcznie, nie?
Jasiu, kurwa, przestań.
Musi być.
No to jest bajka, to tam. Spoko, ale
Tak?
Wykonawca, uśmiech. Wykonawca, uśmiech.
To na... <laughs>
<laughs> Musi to być wszystko nagrane. Wiecie, bo maszynę będzie
I, i później...
robić.
Y, y, y,
Do internetu później. Jak to się robi w Polsce drynarki. Szpadlami się kopie i, i tym. Nie będę miał. Fajsel będzie chciał poglądać, zobaczyć.
Ej, Grzesiek! Tak nie wiesz tam.
I Julii pokażę też, nie? Ona filmy ogląda z Niemiec, co jak, jak z Kubą jestem i nagrywa mi. Ona lubi oglądać. Niemców mój chce oglądać.